Wszechnica Obronności i Bezpieczeństwa, czyli Akademia Obrony Narodowej i jej rektor-komendant, generał dywizji doktor habilitowany Bogusław Pacek. Nowe uzbrojenie, nowe technologie, czyli Wojskowa Akademia Techniczna i jej rektor-komendant, generał brygady profesor doktor habilitowany inżynier Zygmunt Mierczyk. Dwóch generałów, dwóch rektorów, dwie uczelnie, dwie wszechnice oraz goście, politycy, wojskowi, eksperci. Inaczej mówiąc, otwarta debata o szeroko rozumianym bezpieczeństwie, czyli Security Forum.
No, ciekawa sceneria, naokoło samoloty. Rozmawiamy o nowoczesnych technologiach. No ale co by nie powiedział i o samolotach, i o nowoczesnych technologiach, to wciąż żołnierz kojarzony jest z karabinem. Podstawowe wyposażenie bojowe każdego żołnierza. W wielu państwach to kałasznikow. U nas już nastąpiły poważne zmiany w tym zakresie. To już nie kałasznikow, to słynny MSBS, modułowy system broni strzeleckiej. No właśnie, dlaczego modułowy i czym to się różni? Mówią, że to jest skok o jedną epokę do przodu. Dlaczego?
No to jest nasza odpowiedź na kończące się możliwości eksploatacyjne systemu AK, czyli Kałasznikowa popularnego. Ten rodzaj broni, modułowy system, bo i ten egzemplarz, i tamten składają się z modułów. Moduł lufy, moduł kolby, jeden jest w układzie bezkolbowym, drugi w układzie kolbowym, magazynki. Jest on na tyle nowoczesny, że kilkanaście patentów zostało tutaj zastosowanych i w tej chwili fabryka broni w Radomiu powstaje po to, żeby produkować i wyposażyć naszą armię w tego rodzaju broń, która jest zupełnie inna.
A czy to się będzie zasadniczo różniło?
Widać zresztą,
Dlaczego to jest ten skok o jedną generację do przodu?
począwszy od tej szyny, na której można mocować różne rodzaje przyrządów celowniczych, różnego rodzaju wyposażenie dodatkowe, celowniki same w sobie, celowniki laserowe, po to, żeby wyprzedzić epokę, jeżeli chodzi o stan związany z Kałasznikowem. Jego możliwości zasięgowe, eksploatacyjne skończyły się po prostu. Tu są zastosowane zupełnie nowe rozwiązania technologiczne i to dzięki temu, że w zasadzie Zachowały się zespoły konstrukcyjne związane z bronią tylko tutaj, bo polskie zakłady przemysłu obronnego w pewnym momencie zlikwidowały wszystkie swoje ośrodki badawczo-rozwojowe. Natomiast
Realnie jest szansa na wprowadzenie MSBS do wojska?
realnie jest taka szansa. Kończą się prace właśnie nad przeniesieniem fabryki pod Radom, tej fabryki słynnej Łucznik, i już egzemplarze tej broni są badane w wersji prototypowej.
Ale czym to się będzie różniło tak naprawdę w prostych naszych żołnierskich słowach, nie tylko dla generała, ale i dla kaprala i szeregowego, od Kałasznikowa, od Beryla, od tej broni, która jest powszechnie stosowana i znana.
Zastosowanie najróżniejszych rozwiązań materiałowych, kompozyty, spowoduje, że to jest bardzo lekkie. To jest połowę lżejsze w porównaniu z Kałasznikowem.
No tak. Poważny problem w operacjach dzisiaj widzimy ciężar tego, co żołnierz musi dźwigać, biegnąc, że tak powiem, na polu boju.
Dokładnie. Zużycie lufy to było problemem wyjątkowym. W tej chwili to są również zastosowane nowoczesne materiały, stopy wyjątkowe po to, aby poprawić jej żywotność. No i szereg innych elementów.
Kwestia rozmiaru, bo dzisiaj żołnierz tak naprawdę to już nie biega po polu bitwy, jak przed chwilą to powiedziałem, on raczej używa pojazdu, niezależnie od tego, czy to jest śmigłowiec, czy to jest samolot, czy to jest rosomak, transporter opancerzony, czołg. I problemem jest także wielkość.
No stąd wersja bezkolbowa, która służy do działań w warunkach ograniczonego miejsca.
Ile lat pracy nad MSBS-em?
W tej chwili po 5 latach mamy te egzemplarze prototypowe. Po 5 latach pracy, ale są doświadczenia z wielu, wielu lat. Przecież w międzyczasie powstały systemy AK-2000, czyli też modernizacja, taka głęboka modernizacja do tych wersji, które w tej chwili służą wojsku.
Dzisiaj w świecie są bardzo znane różne karabiny produkowane w wielu państwach, konkurencyjne. Wiemy dobrze, że nasi żołnierze i ci z Afganistanu, i ci, którzy byli w Iraku, no, bywa, że marzą jednak o niektórych karabinach, nie chcę celowo nazywać ich po imieniu, no niekoniecznie produkowanych w Polsce. Czy jest szansa na to, że ten karabin będzie na tyle konkurencyjny, że żołnierz chętnie sięgnie właśnie po polski?
Cały program badań, który w tej chwili przechodzi ten typ modułowego systemu, polega na tym, żeby porównywać i dostosowywać się do potrzeb żołnierza, żeby z tej strony był taki przyrząd, z drugiej strony inna możliwość mocowania. Ja myślę tak, że w tej chwili ten rodzaj broni rzeczywiście ma konkurentów na świecie, ale to jest sprawa narodowa, żeby dać polskiemu żołnierzowi polską broń niezawodną, z którą będzie utożsamiał się.
No tak, ale to jest odwieczne pytanie, bo to, że Polska to jest marzenie przemysłu, tak? I tych, którzy no, myślą biznesowo jednak o sprawie produkcji broni.
Będąc zastępcą dowódcy operacji w Czadzie, rozmawiałem z wieloma żołnierzami i tam się liczy po prostu skuteczność. I polski żołnierz, patriota, który kocha swoją ojczyznę, wszystko okej, ale chce być skutecznie chroniony i chce skutecznie działać.
No, element jakości musi być zabezpieczony. To nie ulega żadnej wątpliwości. Tu patriotycznymi pobudkami nie przezwyciężymy tych elementów, oczywiście.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. W związku z powyższym MSBS, szansa na XXI wiek na wiele lat, polska produkcja, konkurencyjna z innymi państwami, z najlepszymi karabinami, być może polski eksport, daj Boże, ponieważ to także dobrze wróży polskiemu państwu określone efekty finansowe.
Być może polski eksport.
No właśnie, MSBS podobno różni się tym, że nie jest typowym karabinem, który od początku do końca został zaprojektowany i potem jest ewentualnie doskonalony, że to jest coś, co trochę przypomina platformę, czyli takie dzieło, z którego można potem tworzyć inne, na wzór podstawowego modułu. Na ile to potwierdza się w rzeczywistości?
I to jest wyjście naprzeciw modułowości w uzbrojeniu w ogóle. Modułowość polega na tym, że są wymienne moduły, że możemy zrobić z tego karabinu układ, tak jak tutaj bezkolbowy, układ kolbowy, układ strzelca wyborowego, zamocować takie, a nie inne przyrządy celownicze, również układy do interpretacji swój obcy. To jest bardzo istotne na polu walki, żeby na karabinie na przykład był dalmierz z elementem swój obcy.
Świetnie. Czyli bardziej karabin platforma, a nie Kałasznikow w starym wydaniu.
Not only from my current experience as director EU military staff, but also from my former assignments, I would say officers dealing in the international environment should bring a sound set of knowledge about the They are going to work in.
Nie tylko z mojego obecnego doświadczenia jako szefa Wojskowego Sztabu Unii Europejskiej, ale też z perspektywy moich minionych zadań.
Officers going to NATO, a sound set of knowledge about NATO, about the specific environment which will be theirs for the coming years.
Powiedziałbym, że oficerowie działający w środowisku wielonarodowym powinni być wyposażeni w wiedzę na temat środowiska, w którym będą pracować.
Language skills are extremely important, not only to be
Oficerowie idący do NATO potrzebują wiedzy na temat NATO, specyficznego środowiska, które stanie się ich własnym na nadchodzące lata.
a good collaborator in that system, but also to have the freedom of action for your own. If there is more than one foreign language, it is better. It is useful, particularly in the EU environment, but it is slightly less necessary than excellent skills in English that you really need.
Umiejętności językowe są niezwykle istotne, nie tylko po to, by być dobrym współpracownikiem w systemie, ale też po to, by mieć wolność samodzielnego działania.
For your specific area of activity, you should bring the knowledge which is required in the job description.
Jeśli znacie więcej niż jeden język obcy, jest lepiej.
We are not a staff training institute. We are, of course, taking in officers with different horizons, different levels of experience.
Jest to użyteczne szczególnie w środowisku Unii Europejskiej, ale nie jest to tak istotne jak zdolności w angielskim.
But to give you one example, if in my intelligence job description I ask for an officer with already existing intelligence experience for the Horn of Africa, I do not want to have a public relations officer having worked in Canada. And there can be examples for that. And it's an extreme one I give, of course, but to show where the need is.
Tego naprawdę potrzebujecie, bo to wasza przestrzeń działania.
And the more you climb in responsibility, the more you should take
Musicie posiadać wiedzę, o której mowa w opisie stanowiska. Nie szkolimy kadr. Oczywiście przyjmujemy oficerów z różnymi horyzontami, różnymi poziomami doświadczenia.
into account the need to work with other cultures. I mean by that other working cultures, other cultures of perception, also of strategic perception.
Podam przykład. Jeśli w opisie stanowiska w służbie wywiadowczej proszę o oficera posiadającego już doświadczenie w służbie wywiadowczej w Afryce, nie chcę oficera public relation, który pracował w Kanadzie.
You are used and perfectly familiar with the military way of working,
Są na to przykłady. Podałem skrajny oczywiście, ale chcę pokazać, gdzie leży potrzeba.
alongside NATO standards to a very large extent.
Im większą macie odpowiedzialność, tym bardziej powinniście wziąć pod uwagę konieczność pracy z innymi kulturami.
But more in the EU context than in the NATO context, where it comes only a bit later on, higher up on.
Mam na myśli inne kultury pracy, kultury percepcji, w tym percepcji strategicznej.
In the EU context, it can happen that given the relatively small size of my staff, I have to send an action officer as representative of the EU military staff to an international conference.
Jesteście przyzwyczajeni i dobrze zaznajomieni z militarnym sposobem pracy, najczęściej w obrębie standardów NATO. Bardziej w kontekście Unii Europejskiej niż NATO, gdzie przychodzi to na wyższych stanowiskach i biorąc pod uwagę niewielki rozmiar mojego sztabu, może okazać się, że muszę wysłać oficera operacyjnego na międzynarodową konferencję w roli reprezentanta Wojskowego Sztabu Unii Europejskiej.
Maybe not to take positions, but to take in the contents of that conference and to build networks. We are very much about network building, and you can build networks only when you are ready, prepared to accept the other's attitude, way of thinking.
Może nie po to, by zabierał głos, ale by chłonął treści z konferencji i budował sieć kontaktów. U nas bardzo ważne są sieci kontaktów. Możesz je budować tylko, gdy jesteś gotów, przygotowany na przyjmowanie podejścia i sposobu myślenia innych osób.
For that, of course, you need personal openness, but you also Need a set of knowledge, how diplomats work, why they work as they do.
Naturalnie, potrzebna jest do tego osobista otwartość. Konieczny jest także zestaw wiedzy, jak pracują dyplomaci, dlaczego w ten sposób pracują.
That's also important.
To też jest ważne.
But I would say that's rather the level of branch chiefs than the level of action officers.
Powiedziałbym jednak, że jest to bardziej poziom szefów komórek niż oficerów operacyjnych.
There are some best practices established by the European Security and Defense College, you are well aware of, and I think you are cooperating with as well.
Najlepsze praktyki są ustanowione przez European Security and Defense College, jak doskonale zdajecie sobie Państwo sprawę.
My answer to your initial question is a clear yes. There is a need of in national education institutes, military education institutes, to bring in the European factor, prepare for the European factor, and to make the European factor understood.
Wydaje mi się, że także z nimi współpracujecie. Moja odpowiedź na początkowe pytanie to proste. Tak, istnieje potrzeba narodowych militarnych instytucji edukacyjnych, by wprowadzić element europejski, by przygotować z myślą o nim i czynić go zrozumiałym.
My wish, and here I am again at the same level of kind of answer as I did for the Eurocorps, would be to have this much more systematically.
Moim życzeniem, tak jak w przypadku odpowiedzi na pytanie o Eurokorpus, byłoby posiadanie tego w formie usystematyzowanej.
What I do mean by that, we have, to some extent you might be aware of it, a system which is called the Military Erasmus, which is the exchange basis between defense education institutes.
Co mam na myśli? Posiadamy, do pewnego stopnia możecie Państwo sobie zdawać z tego sprawę, wojskowy Erasmus.
This is not enough. It's not systematic enough. The reason why it is not systematic enough is very clear, because the time which is dedicated by the national training and education systems to Erasmus need to be caught up in the national curricula, because large parts of what is taken in as experience during Erasmus is only partly valid for the national curricula.
Bazuje on na wymianach pomiędzy instytucjami edukacji obronnej. To za mało, to za mało systematyczne. Powód jest jasny. Czas poświęcony przez narodowe systemy edukacyjne na Erasmusa musi być wpisany w narodowe programy nauczania.
So we have to work on this.
Duża część doświadczenia zdobywanego w czasie Erasmusa jest tylko częściowo uznawana przez narodowe programy nauczania.
I have good indications that the incoming presidency of the European Council, Greece, will take up that subject and try to create enlarged interchangeable modules.
Musimy nad tym pracować. Mamy dobre wskazówki, że nadchodząca prezydencja w Komisji Europejskiej, Grecja, podchwyci ten temat i spróbuje stworzyć powiększone wewnątrz zmienne moduły.
So when training comes to understanding of the European Union and European Union security and defense policy, there is a European standard module which is completely interchangeable.
Gdy szkolenie sprowadza się do rozumienia Unii Europejskiej i jej polityki bezpieczeństwa i obronności, istnieje europejski standardowy moduł, całkowicie wewnątrz zmienny.
We should come to that as a first step, and we should broaden it later.
Powinniśmy dojść do tego jako pierwszego elementu, a później to poszerzać. Tak to widzę.